Cześć, tu Asia. Dziś zapraszam Was na pyszny i prosty przepis na świąteczny obiad, ale też może być na co dzień. Polędwiczki wieprzowe w sosie żurawinowym. To jest taki sos, który robimy ze świeżej żurawiny, bardzo popularny do wszelkich dań mięsnych w Stanach czy w Anglii. Bardzo prosto się go robi, potrzebujemy tylko świeżą żurawinę, sok pomarańczowy w mojej wersji i cukier. Polędwiczki też bardzo prosto przyprawiam. Będę je tylko obsmażać i później gotować właściwie na parze pod przykryciem. Jedyne przyprawy, których dodam, to papryka w proszku, sól, pieprz, trochę oliwy i to wszystko. Wszystkie proporcje macie na dole w opisie filmu. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten przepis. Wychodzą naprawdę pyszne, szybko się to robi, a efekt jest bardzo, bardzo zadowalający. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to poproszę o kciuka w górę i subskrypcję. Do zobaczenia wkrótce.